Nie ma lekko, trzeba pracować.
Skręcać, skręcać, rozkręcać, nosić, robić światło, żeby wszystko było pięknie, fajnie wyglądało i będziemy potem tworzyć sztukę, będziemy robić światłem bardzo piękne rzeczy. Zapraszamy wszystkich.
Dobra, żebyście mi się zmieścili w kadrze. O, to może być fajna foto. Aha, to miałem. Start! Zaczynamy malować. Malujemy, malujemy, tak. Super, super, tutaj, tak. Uśmiechy. Tak, jak wyglądają rebelianci? Malujemy, malujemy.
No, zdjęcie jest po 3 dniach jakieś 300, każde trzeba przygotować, obrobić i wrzucić na stronę, więc myślę, że mi to jeszcze z godzinkę dwie zajmie.
No, latarką rysowaliśmy. Ja miałam kolor zielony, koleżanka fioletowy i próbowałyśmy jakieś wzorki. Także fajnie było, bardzo fajna taka możliwość spróbowania czegoś nowego.